Szanowni Państwo, witam na konferencji prasowej. Nazywam się Jacek Władysław Bartyzel, startuję z ostatniego miejsca na warszawskiej liście Konfederacji. Cóż, zaczyna się psuć pogoda, więc teraz już bardzo wyraźne stają się problemy komunikacyjne naszego miasta. Tak, to już nie jest pogoda na to, żeby poruszać się po Warszawie spacerkiem. To nie jest już pogoda na rekreacyjną jazdę na rowerze. To jest pogoda, podczas której ludzie przede wszystkim myślą o wygodnym środku transportu i o tym, jak dotrzeć do celu. A cóż, wiadomo, najwygodniejszym sposobem transportu jest własny samochód. Na dzisiejszej konferencji prasowej powiem o trzech bardzo ważnych problemach, ale też rozwiązaniach, jakie mamy w zakresie poprawy jakości transportu w Warszawie, ale też w całej Polsce, ponieważ kampania, która się toczy, jest kampanią parlamentarną, a nie samorządową, więc zaproponujemy też zmiany w prawie. Pierwszy temat to buspasy. W Warszawie mamy już prawie 70 km buspasów i planowane są kolejne. Te buspasy tworzone są w miejscach, gdzie tak naprawdę kompletnie nie ma takiej potrzeby, gdzie ruch jest taki, że samochody stoją w korku, a buspasy stoją kompletnie puste. Jest to totalne marnowanie przestrzeni i utrudnianie ludziom życia. Trzeba to powstrzymać. Skoro samorząd warszawski, skoro władze Warszawy prowadzą ideologiczną krucjatę przeciwko zmotoryzowanym, to wymaga to zmian ustawowych. I dlatego jako poseł będę proponował zmiany w prawie. To może być ustawa, to może być nowelizacja ustawy o drogach publicznych lub kodeksu drogowego, nieważne w którą zostanie ostatecznie wpisana. Natomiast projekt ustawy będzie zakładał regulacje dotyczące tworzenia buspasów. Buspasy w pewnych wypadkach mogą się przydawać, ale nie wszędzie. Tymczasem samorządy nastawione ideologicznie przeciwko kierowcom tworzą buspasy, gdzie im się tylko podoba, utrudniając ruch, a nie utrudniając. Złożę projekt ustawy o buspasach zmieniający właśnie ustawę o drogach publicznych i kodeks drogowy w taki sposób, żeby jasno określić, gdzie i kiedy mogą obowiązywać buspasy. I wprowadzony zostanie zapis w tej ustawie, że buspas może być tworzony tylko i wyłącznie w miejscu, gdzie autobusy publicznego transportu zbiorowego, czy w ogóle transportu zbiorowego, także jeśli byłby on świadczony przez przewoźników prywatnych, ale regularne usługi transportu zbiorowego świadczone są z częstotliwością co najmniej 15 pojazdów na godzinę. Czyli nie będzie można tworzyć buspasów w miejscach, gdzie jeździ rzadziej niż jeden autobus na 4 minuty. To zracjonalizuje tę politykę buspasową. Po prostu chodzi o to, żeby nie było już więcej sytuacji, że tworzy się buspasy, kierowcy stoją w korkach, a buspasy stoją puste. To jest totalna patologia, którą należy wyeliminować i stąd właśnie proponuję ten zapis ustawowy, zakaz tworzenia buspasów tam, gdzie nie jeździ co najmniej 15 autobusów z regularnego ruchu transportu zbiorowego na godzinę. Druga rzecz, należy zakazać tworzenia buspasów w miejscach, osobnych buspasów w miejscach, gdzie obok jest torowisko tramwajowe. W takich miejscach, jeśli samorząd chce utworzyć buspas, powinien utwardzić torowisko i stworzyć buspas na torowisku, czyli tak zwany trambuspas, a nie zabierać pas ruchu kierowcom. Tymczasem władze Warszawy ostatnio lansują koncepcję zielonych torowisk, przez co nie można wykorzystywać tych torowisk chociażby na potrzeby buspasów, przejazdu karetek itd. <clears throat> To jest znowuż patologia, którą chcemy wyeliminować. Druga kwestia to kwestia przejść dla pieszych. Przejścia dla pieszych powinny być w miarę możliwości bezkolizyjne i bezwzględnie powinny być bezpieczne. Żeby zapewnić bezkolizyjność przejść dla pieszych, tam gdzie jest duże natężenie ruchu zarówno pieszego, jak i ruchu samochodowego, należy dążyć do rozwiązań bezkolizyjnych, czyli przejść podziemnych i kładek dla pieszych. Tymczasem co robią władze Warszawy? Stawiają naziemne przejścia dla pieszych, jak chociażby tutaj dookoła ronda Dmowskiego w Warszawie, w miejscu, gdzie mamy już istniejące przejścia podziemne. Jest to totalne marnowanie przestrzeni, ale jest to przede wszystkim totalne pogorszenie jakości ruchu. Odkąd wytyczono te przejścia naziemne dookoła tego ronda, przy którym się znajdujemy, ruch samochodowy się znacząco pogorszył, pogorszyły się warunki ruchu, powiększyły się korki. Tutaj ludzie stoją w korkach bez względu na porę dnia. Tutaj również poza godzinami szczytu jest korek. Gdy jechałem na tę konferencję prasową, tutaj, tę, która się odbywa o godzinie 11, to nie są przecież godziny szczytu komunikacyjnego i tak stałem tutaj w korku. Dlatego jeśli samorząd podejmuje się takich złośliwych działań, to należy prawnie uregulować tę kwestię i w wypadku, gdy istnieje infrastruktura podziemna czy kładki, należy zakazać tworzenia przejść dla pieszych dublujących te przejścia. Należy jednocześnie zakazać wyburzania takich kładek, jak to ma chociażby miejsce przy ulicy Sobieskiego w Warszawie w tej chwili.
czy likwidowania przejść podziemnych. Po prostu ustawa bądź rozporządzenie powinny precyzować warunki, kiedy kładki bądź przejścia podziemne są obligatoryjne, ponieważ mówię, jeśli samorządy szkodzą mieszkańcom, no to niestety jest to pole do interwencji ustawodawcy. Ja jestem przeciwnikiem nadmiernej regulacji, natomiast tutaj mówimy o regulowaniu działań władz publicznych, władz samorządowych, no i okazuje się, że ta regulacja jest niestety niezbędna. W innych miejscach natomiast należy myśleć o rozwiązaniach alternatywnych. Tam, gdzie jest bardzo mały ruch, tam, gdzie jest mały ruch samochodowy, właśnie nie w centrum miasta, tylko bardziej na obrzeżach, czy też na mniejszych uliczkach i tak dalej, tam akurat nie ma potrzeby wytyczania zwyczajnych przejść dla pieszych z pasami, takimi, gdzie pieszy ma to bezwzględne pierwszeństwo, które niestety wprowadzono. Należy tam z kolei ułatwić tworzenie tak zwanych przejść sugerowanych, czyli miejsc, gdzie pieszy ma prawo przekroczyć jezdnię, ale nie ma na nim pierwszeństwa, musi ustępować samochodom. To jest rozwiązanie dość powszechne na zachodzie, chociażby w Niemczech. To jest rozwiązanie, które się sprawdza i jeśli jest ono tworzone akurat na ulicach o niewielkim natężeniu ruchu pieszego, to jest ono w pełni bezpieczne. Trzecia kwestia to kwestia dotycząca płynności ruchu związanego z sygnalizacją świetlną. Pomijając już właśnie fakt, że zbyt gęste przejścia dla pieszych, tak jak tutaj wokół ronda Dmowskiego z sygnalizacją świetlną blokują ruch, tak? Pomijając już tę kwestię właśnie tego, gdy przejścia dla pieszych dublują istniejące przejścia podziemne, należy zwrócić jeszcze uwagę na jeszcze jedną rzecz dotyczącą sygnalizacji świetlnej. Władze Warszawy bronią się rękami i nogami przed rozwiązaniem stosowanym w wielu miastach, zarówno w Polsce, jak i na świecie, które bardzo poprawia płynność ruchu, czyli tak zwanymi sekundnikami. Wielokrotnie pada ze strony władz Warszawy fałszywy argument, jakoby nie dało się tych sekundników wprowadzić przy akomodacyjnym systemie sterowania ruchem, jaki jest w Warszawie. Wiele przykładów także polskich miast pokazuje, że jest to nieprawda, że da się. Władze Warszawy tego nie chcą, powołują się na trudności techniczne, które w innych miastach udaje się przezwyciężyć, powołują się też na rozwiązania, powołują się też na regulacje na poziomie rozporządzeń. Te rozporządzenia oczywiście należałoby zmienić, żeby tę sytuację uprościć. Tutaj jest pole dla interwencji władz centralnych. Natomiast nawet w istniejącym stanie prawnym to rozwiązanie da się wprowadzić i będę po raz kolejny apelował do władz Warszawy o wprowadzenie sekundników odliczających czas pozostały do zmiany światła z zielonego na czerwone i na odwrót. Dziękuję. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękuję Państwu za udział.